Gość Radia Warszawa.
Gość Radia Warszawa, Paweł Majewski, dziś z nami specjalista do spraw A I. Kłaniam się nisko, witam.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie do jednej z moich ulubionych, o ile nie ulubionej stacji radiowej.
Bardzo nam miło. Sztuczna inteligencja, zagrożenie czy szansa, a może zagrożenie i szansa jednocześnie?
Najpierw bym podkreślił szansę, ale rzeczywiście tych zagrożeń jest dużo i wydaje mi się, że to one najmocniej, najszybciej do nas docierają.
No właśnie, ostatnio rozmawialiśmy, mówiliśmy bardzo dużo o tym, co działo się na Twitterze. Jeżeli ktoś nie korzysta, to może nie wiedzieć. Tam jest takie narzędzie, które nazywa się Grok i wystarczyło wydać prostą komendę: Grok, proszę, rozbierz tę osobę, pokaż mi ją tam w bikini, i Grok to robił i można było siebie czy kogoś innego zobaczyć właśnie w takim oto wydaniu. Coś, co chyba nie powinno być społecznie akceptowalne.
Wydaje mi się, że nie, natomiast ja uważam, że te problemy, o których teraz mówimy, to jest tylko początek problemów, o których będziemy słyszeć, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Kilka dni temu rozpoczęło się drugie ćwierćwiecze dwudziestego pierwszego wieku i wydaje mi się, że tematyka właśnie sztucznej inteligencji i tego, jak ona będzie wykorzystywana w sposób pozytywny, jak i negatywny, będzie coraz częściej dominowała w dyskusjach. I wydaje mi się, że oczywiście możemy się oburzać, możemy to potępiać, ale to w ogóle nie wpływa na rozwój tej technologii. Pan redaktor sam wspominał o tej rekordowej rundzie finansowania, którą zebrało X A I Elona Muska, które jest twórcą Groka. Inwestorom wcale nie przeszkadza ta afera.
No właśnie, to może być w pewnym sensie paradoks, bo przecież kiedy wokół jakiejś firmy, mówimy na przykład, nie wiem, firmy wyceniane na giełdzie, dzieje się coś no, negatywnego, jakieś zamieszanie, to raczej jest to spadek. A tu mamy dosyć solidny wzrost, właśnie mówimy o tej rundzie finansowania, tak? Bo zbiera, zbierane są środki w, bezpośrednio u inwestorów, bo ta firma, o której rozmawiamy, nie jest notowana na giełdzie, być może w przyszłości będzie. Gdyby była, to jest wyceniana na, na ile miliardów?
dwieście trzydzieści miliardów dolarów i dzięki tej rekordowej rundzie finansowania właśnie w tych ostatnich dniach, kiedy rozgrywała się ta afera, ta firma osiągnęła rekordową wycenę w swojej historii.
No to są dla przeciętnego zjadacza chleba pieniądze no, trudne do wyobrażenia, no ale sam Elon Musk jest najbogatszym człowiekiem na ziemi. Być może dlatego, że wszedł właśnie w tę branżę, takim człowiekiem najbogatszym jest.
Myślę, że ta branża będzie znacząco pomnażać jego majątek. Już to widzimy zresztą właśnie po tej wycenie X A I. Gdyby je sprzedał, no to rzeczywiście to pokaźna sumka, którą można już w coś ciekawego zainwestować.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, jeśli chodzi o Groka, jeśli chodzi o X A I, że inwestorzy patrzą na jego konkurentów. Wszyscy znamy czata G P T, to był pierwszy chatbot, może nie był aż tak kontrowersyjny. On zdobył największą popularność na świecie i teraz wszyscy próbują go dogonić, chcą przyciągnąć większą liczbę użytkowników. Zarówno Google, jak i X A I, wszyscy gonią czata G P T.
Mhm.
I wydaje mi się, że inwestorzy mogą doceniać talenty marketingowe Elona Muska, który często wzbudza kontrowersje. Wcześniej Grok obrażał polityków, teraz Grok rozbiera ludzi. No jest to darmowy czas marketingowy, prawda? Niestety, niestety to jest tak, że tym razem te kontrowersje zupełnie nie wpływają na jakąś wycenę tej spółki przynajmniej.
Mhm. No właśnie, sztuczna inteligencja wydaje się, że jakby była obok nas bardzo blisko, jakbyśmy mogli korzystać z niej na co dzień, ale tak w praktyce nie jest, no bo widzimy jakieś tam wygenerowane przez sztuczną inteligencję grafiki, zdjęcia, nawet już nagrania. Trudno nawet niekiedy nam to odróżnić od rzeczywistości i to też trzeba, to jest pewna umiejętność, żeby to odróżnić, ale chciałbym porozmawiać o tym, czy my, my, urzędy, państwo polskie, lokalne władze samorządowe wykorzystują sztuczną inteligencję już teraz do dobrych praktyk, do tego, żeby jednak ten mieszkaniec, obywatel miał łatwiejszy dostęp do usług publicznych.
Tak, zdarza się, są już takie przypadki wykorzystania A I w samorządzie. Ja mogę o nich opowiedzieć, natomiast wydaje mi się, że jeszcze w sposób niewystarczający korzystamy z możliwości tej technologii. Tutaj nie chodzi tylko o państwo, nie chodzi tylko o urzędy, ale też myślę, jeśli chodzi o firmy, nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie możliwości ma ta technologia. Skupiamy się na tych aspektach, no, które są właśnie kontrowersyjne, ale to jest tylko wierzchołek góry lodowej.
No, raczej bym to powiedział, że to jest powierzchowna ocena po prostu.
Tak, tak, dokładnie. Siłą rzeczy ona najmocniej się przebija, no, to, to jest, kontrowersje najmocniej się przebijają. Natomiast może powiem o tych pozytywnych zastosowaniach. W Gdyni, Gdyńskie Centrum Kontaktu na przykład funkcjonuje, gdzie może ci, którzy chcą umówić się na wizytę w urzędzie, rozmawiają ze sztuczną inteligencją, która ma dostęp do kalendarza urzędnika i wpisuje mu tę wizytę do kalendarza. Pracownicy tego centrum kontaktu mają prawo, mają możliwość, jeśli zostanie im zadane pytanie, nie muszą szukać konkretnej uchwały Rady Miasta, w której jest jakieś rozwiązanie, na przykład wysokość podatku od nieruchomości na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, tylko zadają pytanie, mają taką właśnie przygotowaną tylko dla nich sztuczną inteligencję, która odpowiada na pytania dotyczące urzędu.
Super kwestia. To jest dokładnie to, co, w jaki sposób korzystamy z czata G P T, ale już do spraw lokalnych, czyli do naszych codziennych, obywatelskich spraw.
Tak. Dokładnie. Ta sztuczna inteligencja została nakarmiona wiedzą o e, tym samorządzie. Na przykład we Wrocławiu taki problem, to jest dość duży samorząd i tam e, wiele osób e, dzwoniło, przychodziło do urzędu, pisało maile z zapytaniami o to, jakie są zasady segregowania odpadów, tak? No nie wiadomo, czy to do tego kosza, czy to do, do innego i tak dalej. I w końcu zatrudniono do tego sztuczną inteligencję, którą nauczono zasad segregacji odpadów we Wrocławiu i teraz jak jakiś użytkownik ma pytanie, bardzo szybko może dostać odpowiedź i urzędnicy nie tracą czasu na te odpowiedzi, mogą zająć się wtedy bardziej priorytetowymi kwestiami. I wydaje mi się, że tego typu zastosowań jest coraz więcej. Ja widzę, że
A tutaj właśnie gdzieś na Mazowszu może, w okolicy?
wiem, że powiat miński w tej chwili wdraża sztuczną inteligencję i będzie pomagał, urzędnicy będą mieli narzędzie, które będzie pomagało przygotowywać im odpowiedzi na pisma, tak żeby ta odpowiedź trwała szybciej, żeby od razu sięgnąć do jakichś odpowiednich przepisów i wydaje mi się, że to jest takie najbardziej zaawansowane wdrożenie na Mazowszu, o którym ja słyszałem. Natomiast jest bardzo duże zainteresowanie w urzędach, jeśli chodzi właśnie o wiedzę na temat sztucznej inteligencji. Natomiast wydaje mi się, że urzędy też jeszcze czekają, obserwują, czekają na te pozytywne przykłady i wydaje mi się, że też tutaj ze strony państwa powinien pójść taki impuls. Cyberbezpieczeństwo to jest w tej chwili mocna domena w samorządach, na to poszły publiczne, rządowe dotacje, jeśli chodzi o właśnie tę sferę w urzędach i wydaje mi się, że urzędy też po prostu czekają na taki sygnał, być może jakiś właśnie program ze strony państwa, który pozwoli im i doedukować się, i wprowadzić takie rozwiązania.
Mhm. Ty, Pawle, szkolisz ludzi, właścicieli firm, przedsiębiorców z tego, jak to wdrażać te rozwiązania w codziennym funkcjonowaniu firm, po to, żeby po prostu pewne procesy ułatwić. A jakich argumentów używali, używali ci, którzy mówili, nie, sztuczna inteligencja, proszę pana, to jest zagrożenie, to jest... Co, o co mówili?
Tak, rzeczywiście często można spotkać się z takim argumentem, choć to nie jest tak, że myślę, że nawet ci, którzy mają te obawy, to jednak mają takie podskórne poczucie, że ich konkurenci mogą zacząć to używać i to może doprowadzić do, do pogorszenia ich pozycji rynkowej.
Mhm.
Proszę zobaczyć, firmy, które nie wdrożyły stron internetowych, które nie mają, nie używają nowoczesnej komunikacji w formie smartfonów, one
Nie mają swojej wizytówki w Google na przykład.
tak, one, one dzisiaj przegrywają i przedsiębiorcy przeżyli już tą rewolucję i jakby mają tego świadomość. Natomiast rzeczywiście przedsiębiorcy na przykład obawiają się tego, że pracownicy, wprowadzając jakieś informacje do chatbotów sztucznej inteligencji, wprowadzą wrażliwe dane firmowe. Firmy bardzo się tego boją i to jest taka najczęstsza obawa, z którą się spotykam. Na to są rozwiązania, w sensie nie, nie każda sztuczna inteligencja musi funkcjonować przez internet. Można mieć rozwiązanie lokalne, które nie wychodzi poza obręb naszego urzędu. No, dla urzędów to jest, uważam, zalecana, to jest konieczna forma korzystania ze sztucznej inteligencji, tak, żeby to było lokalnie. Natomiast firmy też mogą coś takiego zrobić.
Śledzisz ten rynek, tak jesteś praktykiem, ale co w tej branży teraz jest jakby na tapecie? Co jest aktualne? Oprócz tej, tego zamieszania z, z Grokiem. Jaki to będzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję?
Firmy zastanawiają się, jak mogą zautomatyzować pewne procesy. Tak, dzisiaj na przykład inżynier w firmie siedzi przy jakimś programie do projektowania i spędza na tym trzydzieści czterdzieści godzin, żeby oddać projekt, tak? Ten czas tego inżyniera to jest bardzo, bardzo, bardzo cenny czas. I firmy chciałyby, żeby taki inżynier zamiast czterdziestu godzin spędzał dziesięć godzin, więc zastanawiają się, jak przy pomocy sztucznej inteligencji można zautomatyzować działanie tego programu. Oczywiście jest trochę firm na rynku, które oferują działania automatyzacyjne, ale nie wszystkie działają etycznie. Dziś musimy sobie jasno powiedzieć, że procesy automatyzacji są możliwe, natomiast nie wszystko jeszcze da się zautomatyzować. Te możliwości modeli sztucznej inteligencji rosną z roku na rok. Ja tylko powiem taki przykład. Trzy lata temu, kiedy debiutował ChatGPT, sztuczna inteligencja mogła za człowieka rozwiązywać zadania, które on wykonywałby kilka minut. Dzisiaj, po trzech latach, najlepsze modele sztucznej inteligencji są w stanie rozwiązywać zadania, które człowiek wykonywałby cztery pięć godzin. Więc mamy postęp ogromny przez te trzy lata, ale te cztery pięć godzin to jeszcze nie jest aż taki czas, żeby zautomatyzować wszystko. Więc firmy muszą odróżniać te sensowne propozycje automatyzacji od oszustw.
Sam jestem ciekaw, czym jeszcze nas zaskoczy sztuczna inteligencja i w sensie pozytywnym i negatywnym warto to wszystko rozróżniać i wiedzieć, że to ma, tak jak wszystko w życiu, dobre i złe strony, o czym mówił na antenie Radia Warszawa Paweł Majewski, specjalista do spraw A I. Serdecznie dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.